Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk.
Tam.
Jest ze mną Kuba Jankowski z marki Eizo i dzisiaj porozmawiamy sobie o monitorach graficznych. Ja trochę na ten temat wiem, ale nie jestem aż tak dużym specjalistą, więc wolałem zaprosić kogoś, kto e, lepiej się na tym zna i w prosty sposób opowie Wam, czym jest monitor graficzny i dlaczego warto w taki monitor zainwestować. Zaczniemy sobie od podstawowego pytania, czym się różni w ogóle monitor graficzny od takiego zwykłego monitora, który mamy w domu, czy w naszym laptopie, czy w takim zwykłym komputerze stacjonarnym.
Witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie i zaczynamy odpowiadać na, na pytania. Czym się różni monitor graficzny od monitora, który mamy w domu? To jest takie pytanie, gdzie mogę zobrazować odpowiedź na nie. Czym różni się samochód wyścigowy od zwykłego samochodu, który jeździmy codziennie do pracy? Wiadomo, monitor w domu ma nam służyć przede wszystkim do przeglądania poczty, jakichś gier, może obejrzenia jakiegoś filmu. Natomiast monitor do pracy z kolorem charakteryzuje się przede wszystkim tym, że ma za zadanie wiernie, nieładnie, bo to jest najważniejsza, najważniejsza różnica, wiernie, a nie niekoniecznie zawsze ładnie e, odwzorować to, co chcemy uzyskać, czy podczas wydruku, czy jeszcze wcześniej robiąc zdjęcie, tak? Bo trzeba pamiętać, że kiedy robimy zdjęcie aparatem, to chcemy na naszym monitorze zobaczyć dokładnie to, co uchwyciliśmy. I no, przez to jest droższy, bo ma znacznie bardziej rozbudowaną elektronikę, która za to wszystko odpowiada.
A wybierając taki monitor, na co powinniśmy zwrócić uwagę? Czy nie wiem, jak największą rozdzielczość, odświeżanie, jakie parametry są takie kluczowe przy wyborze monitora graficznego?
Nie ma złotego środka, to jest bardziej zindywidualizowane. Przede wszystkim każdy już gdzieś tam z Was wie, że musi być matryca I P S, tak? Bo to jest jak gdyby klucz. Ona najlepiej odwzorowuje, czy daje możliwość najlepiej e, odwzorowania kolorów, barw, ale matryca to nie wszystko. Wielokrotnie spotykam się na targach czy warsztatach z takimi opiniami. Wie Pan, kupiłem już taki lepszy monitor z matrycą I P S. Super, fajnie, tylko że matryca to jest maks trzydzieści procent tego, co monitor, e, co monitor jest w stanie nam wyświetlić, tak?
Mhm.
Matryca daje możliwości, ale to, co jest wyświetlane, za to wszystko odpowiada elektronika w, monitor, w monitorze. Czyli na co zwracam uwagę? No okej, matryca I P S.
Mhm.
E, najlepiej, żeby e, matryca była przy, przynajmniej dziesięciobitowa, czyli jak najwięcej tonów danego koloru była w stanie wyświetlić.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli wiemy, że nasze prace zostają tylko i wyłącznie w sieci, czyli wiemy, że będziemy się w tej węższej gamie kolorystycznej poruszać, czyli gamie S R G B, to wystarczy nam monitor S R G B, ale jeżeli wiemy, że chcemy drukować te nasze zdjęcia, chcemy gdzieś się dzielić ze znajomymi, zapraszać ich i pokazywać, no to wtedy już monitor z szerokim gamutem, z gamutem Adobe R G B, zwłaszcza że w tej chwili aparaty wszystkie już mają możliwość przełączenia na, na Adobe.
Mhm. Tak.
To jest zresztą normalne, tak? Jeżeli możemy wykorzystać więcej kredek kolorystycznych, no to, to chyba zawsze, zawsze łatwiej, zawsze fajniej.
Mhm. No właśnie często fotografowie pytają, że po co mi Adobe R G B, skoro ja na przykład publikuję na Instagramie, ale z drugiej strony nie wiesz, co potem będziesz z tym zdjęciem robił, no bo może akurat zrobisz zdjęcie życia i będziesz chciał pokazać je na jakiejś wystawie, e, wysłać na jakiś konkurs, gdzie trzeba wysłać na przykład wydruk, a nie zdjęcie cyfrowe, no i co wtedy?
Tak jest. Mhm.
No jednak lepiej mieć to Adobe niż nie mieć, nawet jak ktoś do mnie przychodzi e, z aparatem, że mu coś tam poustawiał, widzę, że ma S R G B, to zawsze mu przełączam na, e, na Adobe R G B, żeby mieć ten szerszy gamut.
Je, jeśli mamy możliwość i mamy zasoby finansowe, żeby postawić na monitor z szerokim gamutem, czyli Adobe R G B, to musimy pamiętać o jednej rzeczy, że zawsze mając monitor z szerokim gamutem, ja mogę go tak skalibrować, żeby on świecił w tym węższym gamucie w S R G B. W drugą stronę tego nie zrobię, tak jak mówi staropolskie przysłowie, że łatwiej kijek obkrańcować, niż go później pogrubasić, tak?
Mhm.
Więc no, Adobe się zawsze, zawsze nam przyda. Poza tym jest jeszcze jedna ważna kwestia. Ja na swojej drodze, od razu zaznaczam, super ekspertem nie jestem, ale paru fotografów poznałem, nawet tych amatorów, i nie spotkałem się z tym, żeby oni, czy ktokolwiek z nich, może ktokolwiek tak, ale zdecydowana większość zawsze w aparacie ma ustawione Adobe i dopiero gdzieś potem sobie przypominają, na, czy jak mają monitor S R G B, to potem mówią, o nie, to nie potrzebuję rzeczywiście lepszego monitora.
Mhm.
No to dlaczego mamy to Adobe ustawione w aparacie, a od monitora już tego nie wymagamy?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kolejną ważną kwestią jest to, czy monitor, i to jest trudne słowo, można skalibrować, uwaga, sprzętowo. Ponieważ są dwie kalibracje, my za chwilę wiem tutaj, że będziemy rozmawiać sobie, ja je rozgraniczę tutaj, ale takie do zapamiętania na teraz możliwość kalibracji sprzętowej, nie programowej, tylko sprzętowej.
Mhm. O kalibracji, tak.
Ja później powiem, czym one się, się różnią.
Mhm.
Super też by było, gdyby monitor do pracy z kolorem, zwłaszcza jeżeli zależy nam na czerniach, miał taki specjalny filtr. I teraz tych nazw jest kilkanaście, ja je wymienię kilka, może Państwo z którąś się zetknęli. Returdacji, retardacji, ćwierćfalowy. O co chodzi?
Ciężkie słowa.
Tak, <laughs> o co chodzi?
<laughs>
Może tak pro, prosto wytłumaczę. Generalnie z podświetleniem L E D owym jest pewien problem, ponieważ Nie jest w stanie wyświetlić takiej czerni, smolistej, ciemnej.
Mhm.
Zawsze nam gdzieś jest taka szara, no bo samo w sobie stwierdzenie wyświetl czerń.
Tak, czyli on musi czymś świecić, bo chyba OLEDy mają tak, że, że nie świecą w ogóle, nie?
No tak, dokładnie.
Ale chyba OLEDów się jeszcze nie stosuje w takich monitorach graficznych, tak?
Nie stosuje się, ponieważ są bardzo niestabilne i trudno yy, równomiernie sprawi- trudno sprawić, żeby równomiernie świeciły.
Czy...
Monitory graficzne tych wyższych serii mają wbudowany, zwłaszcza monitory EIZO, mają taki swój własny system, ten filtr, który odpowiada za tą czerń smolistą, piękną, ładną.
Mhm.
Dodatkowo niektóre te monitory mają wbudowany kalibrator, co nam już ułatwia całą kalibrację, o której też zaraz powiemy.
Mhm.
No i też bardzo ważna rzecz, o której powiedziałeś przed chwilą, czy powiedziałeś inaczej, naprowadziłeś mnie na to, czyli równomierność wyświetlania.
Mhm.
Wszystkie te monitory marketowe, że tak powiem, żeby nie używać żadnych marek, marketowce, domowce, mają problem z równomiernym podświetleniem, czyli czarny o danych parametrach może być różny na środku ekranu, gdzieś z boku, gdzieś z tyłu.
Mhm. Okej.
Tak więc y, chodzi o to w monitorze graficznym, żeby nam tą pracę raz ułatwić, y, dwa, być pewnym, że to, co my zrobimy, będzie tak samo wyglądało na wydruku.
Mhm.
No i trzy, po to mamy te aparaty za x pieniędzy, y, no żeby ta nasza praca po prostu miała sens.
No tak, bo często jest tak, że właśnie inwestujemy w drogi aparat, w bardzo drogie obiektywy, drogi sprzęt, a monitor jest gdzieś tam na końcu tych naszych y, zakupowych jakby planów, a czasami może właśnie warto wcześniej w ten monitor zainwestować, bo te wszystkie pieniądze, które wydajemy wcześniej, one tak naprawdę no, nie, nie do końca mają sens, jeśli potem nie panujemy nad tym, co się ze zdjęciem dzieje, nie?
Znaczy, jeżeli potwierdzę, no to rzeczywiście mogę narazić się wielu osobom, e, które zbierają pieniądze, czy zakładają firmy, dostają dotacje i rzeczywiście kupują fantastyczny sprzęt. Natomiast jeżeli już dochodzą do etapu postprodukcji, który jest równie ważnym etapem w fotografii, co etap robienia zdjęcia, to postprodukcja jest na tym samym poziomie, no to już nie mają takich narzędzi, jakie mieli w pierwszym etapie.
Mhm. Mhm. No też często osoby pytają mnie, po co ja mam e, kupować monitor graficzny i bardzo dbać o jakby o te wiernie odwzorowane kolory, skoro wyślę to załóżmy klientowi i on to ogląda na najtańszym laptopie i i tak te kolory jakby są niezgodne. I może powiesz coś o tym więcej.
<laughs> Moją odpowiedzią będzie cytat pewnego fotografa. Nie wiem, czy będzie chciał, żeby tutaj podawać jego nazwisko, więc zaufajcie mi, że taka osoba naprawdę istnieje. I powiedział taką rzecz, że zdjęcia robimy przede wszystkim dla siebie. To my za nie odpowiadamy, to u nas ma dobrze wyglądać.
Mhm.
A to, że ktoś sobie otworzy gdzieś tam na laptopie albo pojedziemy Z nagraną na pendrive'a sesją zdjęciową do kogoś, kto otworzy na jakimś telewizorze z Media Expertu za kilkaset złotych, a będzie miał rozdzielczość podobno osiem K, gdzie nie ma szans, żeby to zdjęcie dobrze wyglądało, to pamiętajmy, że to nie jest wasza wina.
Mhm. No.
Waszą winą byłoby ewentualnie to, że zdjęcie u was źle byłoby zrobione.
Mhm. My jesteśmy profesjonalistami, my mamy dać jak najlepszy produkt, nie?
Dokładnie.
A nie, a nie oczekiwać od kogoś, że ktoś będzie miał odpowiedni sprzęt, żeby to wyświetlić, nie? Tym bardziej, że jeśli potem klient będzie miał do nas jakieś zarzuty, no to możemy przyjechać nawet z tym naszym monitorem albo zaprosić klienta do nas, powiedzieć, no proszę pana, tutaj wszystko jest jak należy, mamy monitor skalibrowany, profesjonalny i chyba o to chodzi.
Dokładnie.
No to powiedzmy więcej o kalibracji, bo myślę, że to jest dosyć ważny temat i wiele osób nie wie do końca, o co chodzi z tą kalibracją, po co się to robi, no i jak w ogóle do tego wszystkiego podejść.
Mhm. Okej. To może zacznijmy od tego, że rozdzielimy i spróbujemy raz na zawsze wytłumaczyć, czym różnią się te dwie mityczne kalibracje monitorów. Pierwsza kalibracja programowa i druga kalibracja sprzętowa. Nazwy są strasznie mylące, bo na logikę rzecz, rzecz biorąc, kalibracja programowa powinna polegać na tym, że odpalam sobie jakiś program, coś sobie w programie zmieniam i mam skalibrowany monitor.
Mhm.
Natomiast sprzętowa, ja potrzebuję sprzęt, czyli ten mityczny kalibrator, kolorymetr.
Mhm. To może pokażmy od razu, tutaj jest za nami takie urządzenie.
Jest, to jest taki <clears throat> przykład takiego urządzonka, kalibratora kolorymetra. I ja dopiero w tej kalibracji sprzętowej potrzebuję tego sprzętu. Otóż nie. Logika rzeczywiście wskazuje, że programowa kalibracja potrzebuje tylko programu, a nie tego sprzętu, ale to jest nieprawda. Do jednej i do drugiej kalibracji potrzebuję takiego urządzenia. Czym więc różnią się te kalibracje i dlaczego tylko te monitory graficzne można skalibrować sprzętowo? Wszystko rozchodzi się o to, gdzie dokonywana, gdzie dokonuje się proces kalibracji. W monitorach graficznych, tych profesjonalnych, występuje on, czy zachodzi on w elektronice monitora.
Mhm.
To tam są potężne podzespoły, które kalibrują co do punktu, co do ustawienia, co do standardu zadanego nam monitor, żeby on poprawnie wyświetlał kolory.
Czyli tak naprawdę mamy komputer wbudowany trochę w monitor. Monitor ma jakby swój komputer, swoje całe, cały sprzęt w obudowie, nie?
Dokładnie. Dokładnie. Całą, całą elektronika, cała elektronika jest tam. Natomiast w kalibracji programowej i ją możemy wykonywać, czy próbować wykonać na, praktycznie na dowolnym wyświetlaczu. To może być stary laptop, stary monitor. Też potrzebujemy takiego urządzenia, ale Kalibracja nie zachodzi w elektronice monitora, tylko na karcie graficznej w naszym komputerze. I niestety ta kalibracja po prostu nie jest tak dokładna, nie jest e, tak precyzyjna i niektóre rzeczy możemy e, skalibrować czy ustawić dobrze, a niektóre niestety źle. Tak więc no, na pytanie, czy kalibrować nawet tak nie do końca poprawnie, czy w ogóle nie ruszać, zawsze odpowiem oczywiście, że kalibrować, nawet jeżeli to nie będzie super poprawnie.
Mhm.
Niemniej jednak, jeżeli chcemy być pewni, że te parametry zadane do kalibracji będą poprawnie wyświetlone przez monitor, no to po prostu musi być monitor graficzny.
Mhm. No bo też tak patrząc, to urządzenie też nie jest tanie. Ono kosztuje kilkaset czy tam nawet tysiąc coś złotych i kupować takie <clears throat> urządzenie tylko po to, żeby skalibrować, nie wiem, klapę w naszym laptopie, która i tak nie będzie tych kolorów wyświetlała jak należy, no to pytanie, czy, czy jest sens to w ogóle robić, nie?
Powiem tak, y, można z, spróbować y, mieć monitor y, graficzny jeden, y, do którego dokupi się taki kalibrator.
Mhm.
Y, I jeżeli już mamy i monitor graficzny, i kalibrator, to tego laptopa, na którym dokładnie, którego i tak i tak gdzieś tam wykorzystujemy do szybkich podglądów.
Sobie przy okazji, tak, skoro już i tak to mamy, nie? No.
Wiadomo, że nie będziemy na laptopie edytować, ale szybki podgląd jakichś zdjęć zrobić, weryfikacja, zanim podepniemy się w domu, w naszym prywatnym studiu i, i zaczniemy postprodukcję zdjęć.
Mhm. Okej, a jak to wygląda w praktyce? To jest jakiś trudny proces? Co ile czasu trzeba to robić? Jak to wygląda wszystko?
No, kiedyś rzeczywiście wyda- było grono ludzi, którzy starali się pokazać to z jak najtrudniejszej strony, <laughs> żeby mogli po prostu przyjechać do Was i, i, i zarobić na tym.
Mhm.
My w Eizo od wielu lat mamy hasło, że kalibracja jest prosta. To są na dobrą sprawę trzy cztery kliknięcia. I jeżeli ktoś z Was będzie miał problem z kalibracją, a zakupi monitor Eizo w, w polskiej dystrybucji, może do nas wejść na stronę, tam jest zakładka pierwsza kalibracja, gdzie umówi się na e, rozmowę telefoniczną z naszym serwisantem. E, za pomocą aplikacji TeamViewer nasz serwisant pokaże, jakie to jest łatwe, proste i przyjemne.
Dobrze, a powiedz mi, co jaki czas trzeba kalibrować monitor?
E, są dwie, dwie szkoły, jak gdyby. Jedna szkoła, szkoła producentów japońskich z Eizo, e, którzy mówią, żeby kalibrować monitor co dwieście trzysta godzin roboczych. E, ja natomiast jestem z tej szkoły bardziej praktycznej e, i mówię ludziom, którzy e, może nie tyle pracują non-stop zawodowo, ale hobbystycznie, czy no, często, ale nie za często.
Mhm.
Wystarczy dwa razy do roku na Wielkanoc i na Boże Narodzenie, tak? Małżonka czy małżonek będą myli okna, a my powiemy, no chętnie pomożemy, ale najpierw skalibrujemy.
Mhm. No też taka informacja, że u nas taki kalibrator można wypożyczyć, więc nie zawsze musicie po prostu inwestować duże pieniądze w takie urządzenie. Możecie sobie wypożyczyć, skalibrować, oddać i, i dwa razy do roku skorzystać z takiej usługi. Dobrze, na koniec chciałbym, żebyś podał mi dwa przykłady monitorów, takie już konkretne modele. Jeden może tak na początek dla, dla osób, które chcą zacząć przygodę z takim bardziej profesjonalnym już działaniem z, z kolorem, a drugi tak już najlepsze co macie, taki totalnie wypasiony model, możemy zaszaleć.
Mhm. <laughs> Dobra. Spróbujemy. Generalnie w EIZO, jeśli chodzi o monitory graficzne, mamy serię, która nazywa się ColorEdge. I tam jest taką podstawową wersją seria C S, C S, Celina Stefan.
Mhm.
I to jest ta półeczka niżej. Ja mówię półeczka niżej, ale na najwyższym regale, żeby, żeby nie było. I takim przykładem może być ten oto C S dwadzieścia cztery dziesięć. To jest takie podstawowe rozwiązanie do pracy z kolorem, czyli możliwość kalibracji sprzętowej, równomierność podświetlenia, czyli układ D U E, który nam równomiernie podświetli cały obraz.
Mhm.
I on ma przestrzeń tą węższą S R G B dla tych, którzy naprawdę wiedzą, że ta węższa przestrzeń kolorystyczna w zupełności im wystarczy.
Mhm. Okej, a mniej więcej cenowo jak to wygląda?
W granicach dwóch tysięcy, może troszeczkę, troszeczkę więcej, ale to delikatnie więcej, a nie dużo więcej.
Bo... Okej. A gdybyśmy chcieli zaczynać, ale już mieć Adobe R G B, to co potem jest takiego kolejnego?
Jego starszy brat C S dwadzieścia cztery dwadzieścia, ten jest dwadzieścia cztery dziesięć, a jego starszy brat dwadzieścia cztery dwadzieścia ma dokładnie to samo plus szerszy gamut.
Mhm. Mhm.
Są też wersje szerszego monitora z Adobe R G B dwudziestosiedmiocalowe, czy to jest C S dwadzieścia siedem trzydzieści jeden i jeszcze wersja cztery K dwadzieścia siedem czterdzieści, która tutaj jest z tyłu za mną.
Mhm.
Natomiast półeczkę wyżej jest seria C G. I co dokładamy do tej serii C G? Dokładamy wbudowany kalibrator, czyli już ja nie potrzebuję tego zewnętrznego czujnika urządzenia, tylko mam taki wysuwany pipek, że tak powiem, i on pozwala nam zautomatyzować proces kalibracji, czyli wtedy ja mogę co te trzysta czterysta godzin, jeżeli chcę, zaznaczyć w oprogramowaniu, że masz się co tyle kalibrować i mnie nic nie interesuje.
Mhm. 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 Czyli jeśli będzie wyłączony jakby komputer, tak dalej, to on się sam uruchomi, skalibruje i
Wystarczy, tak, wystarczy, żeby był monitor podłączony do prądu, natomiast też nie ma zagrożenia, że będę gdzieś w środku mojej pracy w postprodukcji i nagle wszystko diabli wezmą, tak, nie, nie, teraz się kalibruje i nieważne.
zgaśnie. Ta. <laughs> Mhm.
Nie, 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 grzecznie poczeka, skończymy.
Okej.
I oprócz tego kalibratora mamy też kaptur ochronny, który Pomoże nam ograniczyć do, dostęp światła do, do, do monitora.
Mhm.
No i ten mityczny filtr retardacji, retardacji, ćwierćfalówkę, czyli ten, który poprawia nam, nam czernie.
Mhm. Czerń.
I tu też podobnie jak w tej wersji <clears throat> z C S, wersję dwadzieścia cztery cale czy dwadzieścia, dwadzieścia siedem cali.
siedem. Ja od siebie mogę powiedzieć, że jeśli pracujecie z filmem, to raczej polecam dwadzieścia siedem cali, wtedy jest taki komfort, że faktycznie można mieć dwa ekrany w Premierze i sobie wygodnie montować. Ja pracuję na dwudziestu siedmiu calach, akurat właśnie na, na C S-ie od Eizo. E, no jeśli foto, to dwadzieścia cztery myślę, że zazwyczaj jest, jest wystarczające.
Często jest takie pytanie, bo budżetowo monitor C S dwadzieścia siedem trzydzieści jeden, czyli ten dwudziestosiedmiocalowy, on kosztuje podobnie jak dwudziestoczterocalowy C G, czyli ten już z wbudowanym kalibratorem, z kapturem ochronnym czy z filtrem poprawiającym wyświetlanie czerni.
Mhm.
I ludzie się pytają, co wybrać. Ja generalnie staram się unikać odpowiedzi na, pyta- na pytanie, co wybrać, bo to jest bardzo indywidualne zawsze.
Mhm.
Natomiast gdyby ktoś tak się zastanawiał, no to gdzieś tam może z tyłu głowy mieć moją delikatną podpowiedź, że do pracy z fotografią dwadzieścia cztery cale jest naprawdę ok, a jeżeli stwierdzimy, że nam brakuje jakiś tam, yy, brakuje miejsca, to zawsze możemy postawić obok naszego wysłużonego, kochanego laptopa, bo na ogół teraz każdy będzie miał laptopa, i narzędzia do edycji przerzucić na laptopa, a te dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery cale w zupełności nam wystarczą.
Mhm. Na drugi ekran.
A generalnie no, model C G dwadzieścia cztery dwadzieścia to jest wszystko, co potrzebujemy teraz. On kosztuje w granicach cztery i pół tysiąca w tej chwili i to jest wszystko.
Mhm.
To jest monitor na, na lata i gdyby cośkolwiek działo, to trzeba pamiętać, że tutaj mamy jako Eizo Polska serwis w Warszawie, raz, dwa działamy, naprawiamy.
Mhm. A gwarancja pięć lat, okej.
Gwarancja pięć lat, to jest ważne. pięć lat, nie ma żadnych tam kruczków, że pięć lat jest na obudowę. Nie, pięć lat gwarancji door to door. Generalnie, jeżeli kupicie taki monitor, to już partnera, u którego kupiliście, zostawiacie w spokoju. Gdyby coś się działo, bezpośrednio do nas, do Alstore.
Mhm.
Tutaj jesteśmy dystrybutorem i to już nas męczycie, a mamy prężny dział serwisowy, który się bardzo nudzi, że tak powiem, bo roboty dużo nie ma.
Okej. <laughs> To chyba, to chyba dobrze, to chyba dobrze.
Tak jest.
No to co, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniliśmy tutaj temat monitorów, nie wchodząc jakoś bardzo mocno w szczegóły, ale myślę, że i tak bardzo dużo nam powiedziałeś, także dziękuję Ci bardzo.
Dzięki śliczne.
A Was zapraszam do subskrybowania naszego kanału, oglądajcie nasze filmy, widzimy się niedługo. Do zobaczenia, cześć!